Dzisiaj przechodzicie ze mną przez cały dzień. A zaczynamy od czego? Oczywiście od dnia poprzedniego, wieczoru. Jak go kończę, można powiedzieć. Jogurt naturalny, owoce i musli prażone z Lidla. Będę się uczył na jutro, na kolokwium. No i co? Spędźcie ze mną cały następny dzień, czyli to będzie wtorek. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo to pierwszy taki tego typu odcinek będzie ze spędzenia dnia. Witam z ranek śmietana. Powiem wam tak, wszedłem. Witam proszę Państwa, jestem właśnie tutaj na mojej wspaniałej uczelni razem z moim kolegą Oskarem.
Siema wszystkim, Oskar z tej strony.
O, dobra. Właśnie wyszedłem ze studiów. Powiem wam tak, zaliczyłem wszystko, więc jestem szczęśliwy. Teraz jedziemy do mnie, ale będziemy mieli gościa w domciu i no przygotowałem, nie? Przygotowałem coś specjalnego, więc mam nadzieję, że będzie to ciekawe, ciekawe. No, jak już wrócę do domciu, to trochę więcej pogadam, bo dziwnie tak się gada, powiem szczerze, dalej przy ludziach. Jeszcze trochę jestem nieprzyzwyczajony do tego, a do tego wyglądam debil. Wstąpiłem do Marty. Cześć, cześć. A jeżeli wy lubicie taką świeżą, pyszną kawę z rana, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i oczywiście dzwoneczku, prawda? <laughs> Smacznej kawusi!
Wszystko.
Proszę Państwa, doszliśmy do pacjenta.
O, te czapki mi się robią takie te na czole. Widać to?
<laughs> No. Biedak. No dobra, ale powiedziałem, że będzie coś mega fajnego, bo proszę Państwa, będzie coś mega fajnego. Mianowicie dwa dni temu uznałem tak nagle, to był, wiecie, nagły strzał chęci robienia czegoś, nie? A był to dokładnie nagły strzał zrobienia pierogów. I nagrywałem to. Tylko jak po prostu miałem ochotę zrobić te pierogi, więc teraz będzie powrót do przeszłości. Zrób taką retrospekcję. Problem jest taki, że mam jakieś takie, wiecie, wypalenie kontentowe, gdy jest zima, bo ja nie wiem, co robić. Jest ciemno o godzinie 16, więc ten taki moment, gdzie mógłbym coś nagrać, to jest od 8 właśnie do 15:30 powiedzmy. I problem jest taki, że ja też studiuję. To znaczy, że zostaje mi tylko weekend. A jednak w weekend też jestem zmęczony po tym, że cały ten tydzień jestem na studiach i coś robię. Jestem teraz podczas oglądania... Oj, nie ten guzik, nie ten guzik. Poradnika na pierogi. Bo mam mega ochotę zrobić pierogi. Bo chciałbym dzisiaj zacząć zrobić pierogi. Tylko że, żebym zrobił pierogi, muszę namoczyć grzyby. Pomoczę te grzyby mniej. O, czy o 22 będę farsz robił? Nie, no nie ma sensu, nie ma sensu. <clears throat> Dobra, szczerze wam powiem, że mógłbym tu siedzieć i siedzieć i siedzieć. A jednak plan powinien być prosty. Wszem i wobec idę zrobić pierogi. W tym momencie. Wiecie co, ja się nie pierdzielę. Kupiłem wszystko. <clears throat> Dobra, pierwszą rzeczą, którą trzeba będzie zrobić, trzeba będzie to zamoczyć. Dobra. Grzyby są już w wodzie. Zbiłem. Teraz te grzyby przemieszam troszeczkę, żeby, wiecie, wszystkie na pewno, gdyby nawet nie dotknęły wody ani razu, to chociaż teraz dotkną. Nie wiem właśnie, czy tak do końca dawać tą wodę. Wiecie, o co chodzi? Wiecie o co? To dam. Dam. Albo nie, albo nie. Albo dobra, albo dam. Albo... A dobra, dam. Dam. Żeby nie było za dużo jednak wody. Pięknie. Dobra.
Zrobiłem 40 kulek z farszu do pierogów z kapustą i z grzybami. Te tutaj są z samą kapustą, a te na dole są z kapustą i z grzybami. Bo Marta nie lubi grzybów. Polski odcinek świąteczny, bo święta, święta, pieróg jest.
Święta, święta.
Nie po świętach jeszcze się zaczęły. Dobra, to robimy ciasto. A ciasto robimy z mąki i wody, Marta. Mąka, woda. Boże. Ha! Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. O, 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 o. Taka o, pierogi, jak zrobić ciasto. Ona robi takie wykokszone ciasto, że w ogóle mąki tego nie trzeba. Znaczy, <laughs> że mąkę trzeba zrobić ciasto, ale potem nie trzeba mąki dodać, wiesz. Co?
I'm here to tell you right now, we don't care.
Menu Dorotki, tak się nazywa ta baba, tak się nazywa ta pani, która robi ten przepis. Menu Dorotki, pierogi z kapustą z grzybami, jak zrobić ciasto na pierogi, jak przygotować farsz, menu Dorotki. Wykokszone ciasto.
No, bo jestem głodna.
No to Thermomix, nie? To jest to. <laughs> Najlepszy przyjaciel każdej pani domu. To mogę ci powiedzieć, bo to będzie na to. Czy ty umiesz lepić pierogi? Czy jednak potrzebujesz takiego czegoś, frajerze?
O, umiem.
Ta? Zobaczymy, jak lepisz pierogi. Zobaczymy.
No zobaczymy. Ty będziesz to używać, nie ja.
<laughs> W twoich snach, stara babo. Pyk, pyk.
Widelcem.
Z jakim widelcem? <laughs> Ale amator, proszę państwa!
Widelcem takie ładne wtedy masz.
Ale amator!
Ale ty wtedy masz takie ładne wybrzuszenia.
No to się robi takie ładne wybrzuszenia palcem.
Widelcem.
Boże, jaki amator!
Ale gówno.
<laughs> Wykokszony pieróg, no co ty gadasz?
Nie, to ja nie robię z tobą pierogów, jak ty takie robisz.
Nie ma, proszę państwa.
Co za bieda, słoikiem.
<laughs> No bo <laughs> zginął wałek, dobra, jest okej, nie?
Wałkuję. Ty jesteś wałek.
Dupy robię, więc pokaż swoją moc.
Nie, no ja się stresuję.
No pokaż moc.
No nie.
Taka mocna. Oj, oj, oj. Pierwsze problemy.
Nie wiem, ja nie robię takich kulek w domu.
<laughs> A ty... U mnie też się robi takich kulek, ja robię takie kulki.
To jest coś dziwne.
Ale sraka.
Miło, bo ty mnie stresujesz.
<laughs> Ale sraka, proszę państwa. To wygląda, jakby ktoś wysrał pieroga, nie?
Nie.
LOL.
Dobra.
LOL.
Dawaj mi widelec.
No.
Niezły kopytka.
No.
<laughs>
Ja nie robię.
Dawaj.
No, bo ty patrz, co to jest za kulka wielka! Widzisz?
Co to jest?
No jaka kulka.
Twój pieróg ma raka, nie?
To czemu?
Ja pierdzielę, guz.
Ale patrz, ale ogólnie, ale te brzegi są ładniejsze, jak się robi widelcem.
Twój pieróg ma guza, Marta. No <laughs> rzeczywiście.
Ten
Porównanie. Kto ma ładniejszego pieroga?
Jezu, bo tu nie wyszło, no. Ale ogólnie...
No ogólnie rzeczywiście, dobra.
A, ja nie robię. Ja nie robię.
<laughs> Oj no, zgadnijcie, kto by tak powiedział. Chyba przegrany. Chodzi na to moje ciasto teraz, nie?
A, o! No, kurde, no pieróg, to jest pieróg właśnie. Dobra robota.
Szczerze mówiąc, nie wiem, czy widziałem kiedyś gorsze pierogi. Widziałaś kiedyś gorsze pierogi? No. Ale wiecie, najważniejsze jest smak, nie? Smak jest najważniejszy. Zaraz zrobimy taste test. No a później sobie zjemy i się brawa. Witam. Nie nagrywałem naszego taste testu pierwszego. Jesteśmy po jednym pierogu. Na co wyszło?
Ogólnie na samym początku
Ja wiem. Na początku powiedzmy Marty pierogi są ładniejsze i akurat tu widelec się sprawdził. Druga rzecz to trochę za dużo ciasta na początku dawaliśmy i te kulki to jest najgorszy pomysł, jaki może być. I pytałem Marty, czy moje lepsze, czy jej mamy. To powiedziała, że
no i mamy. Ale są dobre.
no ale wiecie, no z mamą się nie wygra, tak?
Właśnie.
Z mamą się nie wygra. No, ale bardzo dobre pierogi.
Przynajmniej jestem szczera, tak?
Ale bardzo smaczne.
Nie, dobre są, no.
Gdybyś takie pierogi dostała na Boże Narodzenie, to byłabyś tak?
Mhm.
Cieszyłabyś się, tak?
Mhm.
Wiecie co, proszę Państwa? Marta od miesiąca nie używała laptopa, bo zepsuł jej się kabel. Tyle. Proszę Państwa, Marta mianowicie dzisiaj się okazało, zostaje u mnie na noc.
Więc ja, proszę Państwa, zakończę dzisiaj ten wspaniały vlog. Może mało gadania był. Może wiecie, krótki troszkę. Ale pamiętajmy, że tu się liczy zabawa. Zabawa.
Jakość, a nie ilość.
O właśnie. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że proszę Państwa, to był pierwszy, wiecie, taki mój film, że po prostu sobie nagrywam cały mój dzień i powiem szczerze, podobało mi się, chyba będzie częściej takie coś, więc to był testowy i mam nadzieję, że Wam się spodoba, króciutki. Ej Marta, wyglądasz, jakbyś miała wiewióry w gaciach.
Wiewióry w gaciach ma. Ej, ona chyba ma wiewióry w gaciach. <laughs>